Dobra, robimy klimat. O, bardzo pięknie. Dobra, klimat zrobiony. Cześć, bo dzisiaj będzie klimatycznie. Co tydzień spotykamy się na naszych live'ach z cyklu Edukacja C cztery, poruszając tematy bardzo techniczne, bardzo dietetyczne, bardzo takie zdrowotne, wręcz naukowe. Dzisiaj będzie trochę lżej. Dzisiaj będzie bardziej e, karnawałowo, bardziej e, w stylu hawajskim. Tak? Kto zauważył? Tak. Dlaczego dzisiaj w ten sposób? Z bardzo prostej przyczyny. Zawsze widzimy się tutaj i chwała Wam za to i chcę Wam bardzo serdecznie pogratulować za te wszystkie niesamowite rzeczy, które robicie z tygodnia na tydzień, o których no, z braku możliwości nie mamy okazji tutaj wspominać na naszych live'ach, ale to nie jest tak, że my tylko spotykamy się z Wami, omawiamy te wszystkie ważne sprawy żywieniowe, omawiamy wszystkie kolejne etapy Waszych postępów w redukcji tkanki tłuszczowej, w dobudowie masy mięśniowej, czy w poprawie kondycji takiej sportowej. Nie, to nie tylko tym człowiek żyje. To nie jest tylko tak, że spotykamy się i tak jest strasznie nudno i jest jakoś nie. Po pierwsze, zawsze kiedy się spotykamy jest esencjonalnie, bo czy online, czy stacjonarnie tutaj na miejscu u nas w klubie, to i tak jest ten żar, jest ta emocja niesamowita związana z osiąganiem rezultatów, ale po każdym etapie takim powiedzmy comiesięcznym, co dwu, co trzymiesięcznym, a średnio co dwa, co trzy miesiące robimy właśnie takie wydarzenie, organizujemy dni otwarte. W ostatnim czasie nazywamy je cocktail party. Cocktail party z tego względu, że jesteśmy w stanie spotkać się, posłuchać wykładu, posłuchać historii, niesamowitych historii naszych podopiecznych, w jaki sposób osiągnęli swoje efekty sylwetkowe, wagowe, co zmieniło się w ich życiu dzięki temu, w jaki sposób są postrzegani, w jaki sposób e, zarekomendowali właśnie te zdrowe zasady stylu życia, zdrowego stylu życia innym osobom w swoim otoczeniu, znajomym, bliskim, członkom rodziny, w jaki sposób odżywianiu, w odżywianiu pojawiły się zmiany u wszystkich domowników. Te historie, ten wykład, te niesamowite spotkania, one są jeszcze okraszone taką otoczką pyszności, takich e, e, wisienek, które mamy w zwyczaju przygotowywać jako poczęstunek. I Yy, zbliżające się cocktail party to będzie hawajskie shake party. Dlatego jest wyjątkowe. Dlatego ja dzisiaj w takim stroju, no nie wiem, czy czujecie ten klimat hawajski. Ja wiem, że go stworzymy razem, kiedy się spotkamy <laughs> już w najbliższą sobotę, dziesiątego września o godzinie jedenastej, bo wtedy właśnie to hawajskie party mamy zaplanowane. To będzie wyjątkowa impreza i podczas tej imprezy będziesz mieć okazję spróbować smak będący kwintesencją lata. Nie pozwól, żeby lato odeszło, nie pozwól, żeby smaki lata zniknęły. I dzięki temu, że pojawiła się limitowana edycja Formuły jeden od Herbalife o smaku ananasowo-kokosowym, będziemy mieli okazję skosztować nie tylko tego przepysznego smaku, nie tylko z ananasem i z kokosem, <laughs> ale tak jak już wspomniałem, cocktail party z samej nazwy to jest po prostu przepyszny poczęstunek, możliwość sprawdzenia różnych smaków, różnych przekąsek, różnych rozwiązań żywieniowych, które ułatwiają życie na co dzień, ułatwiają odżywianie w szkole, bo nam się rok szkolny zaczął, ułatwiają odżywianie w pracy, po urlopie, po wakacjach, kiedy trzeba się o dziwo wreszcie zdetoksykować i przywrócić do stanu sprzed wakacji. Życzę Wam <laughs> tego z całego serca. Wiem, jak ciężko pracujecie, wiem, jaką radość Wam sprawiają osiągane, te osiągane przez Was rezultaty. Wiem, jak niesamowicie jest pozbyć się i pożegnać kolejny kilogram nadmiarowej tkanki tłuszczowej, czy zbudować kolejny kilogram tej pożądanej, odpowiadającej za tempo metabolizmu tkanki mięśniowej. Jak poprawiacie nawodnienie i jak super sobie coraz lepiej radzicie podczas Waszych wysiłków aktywności fizycznych. No ale poza tym, że ciężko na to pracujecie, zasługujecie na chwilę wytchnienia, na taki czas spędzony z trenerem, na taki czas, który po prostu będzie świetnie spędzoną sobotą. Bez stresu, w gronie ludzi takich jak ty, przy atmosferze gloryfikującej sukcesy oraz zdrowy, aktywny styl życia. Zapraszamy serdecznie. W komentarzu znajdziesz link do wydarzenia. Zapoznaj się z opisem wydarzenia, możesz tam zaznaczyć, że będę, albo że jesteś zainteresowana, zainteresowany, skontaktujemy się z tobą, albo ty skontaktuj się ze swoim trenerem odżywiania, jeśli go posiadasz. Jeśli do tej pory nie masz swojego trenera odżywiania, koniecznie odezwij się do nas, a wtedy poradzimy coś i zaprosimy ciebie i ty też możesz skorzystać z takiego shake party, żeby przyjrzeć się dopiero, czym tak naprawdę my się zajmujemy, w jaki sposób osiągamy wspaniałe rezultaty i jakie rezultaty jesteśmy w stanie świętować co dwa, co trzy miesiące na dniach otwartych z cyklu Cocktail Party. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam, jeśli do tej pory nie byłaś u nas, no to tym bardziej będziemy szczęśliwi, mogąc Ciebie ugościć. Dziękuję, do zobaczenia. Pa!